Gang piłkarzy, czyli Zak i ROOCKET.
Ja i Łukasz, znaczy Kuba i Łukasz. To nasz
To jest Zak i ROOCKET. Zapraszamy też na kanał Kuba Furtak,
mój kanał.
czyli Gang Siatkarzy.
Gang siatkarzy, będziemy grać w siatkę.
Czyli tak tam będziemy grać w siatkę. Możliwe, że dzisiaj będzie filmik już pierwszy.
No właśnie. A no, a dzisiaj to jest właśnie wideo numer 3. Nie 4, 3.
No właśnie, bo na tego pieprzonego YouTube'a nam nie weszło.
No drugi odcinek, kurde, za długi był filmik.
No właśnie, o.
Dobra, podaj, ale tym razem będziemy robić główki, taki odcinek z główkami.
Puknij się, ja tam nie główkuję tym.
No, chłopie, zajebiście.
Podaj.
Zajebiście.
Dobra, a
Dzisiaj będziemy właśnie główkować.
ten filmik będzie się nazywać Strzały z główki.
Dobra. Za głowę.
Kurde.
Ty zarobisz się.
No. Tylko żeby nas nie głowy. No.
Dobra, podejdź.
Podejdź, podejdź. Kurde.
Dobra, teraz ja na szczupaka wejdę. Na szczupaka wejdę.
Ej no.
A no, na szczupaka wejdę.
Nie wiem, czy to jest najmądrzejsze.
Ale nie, ja tak robię, tak będę się trzymał i tak.
Dobry. Podejdź.
No.
Ty gorąco.
Nie bardzo.
Kurde.
Dobra, ja ci teraz podam.
Na kitka.
Jak mówimy, dawajcie łapki w górę i suby.
No właśnie. Coraz lepiej nam idzie.
A jak się będzie wam podobało, to zrobimy odcinek specjalny.
Ale to dopiero jak będzie 30 subów albo odcinków.
Nie, 30 łapek w górę albo 50.
Ale 30 to jest kurde, nie wiem, przygotowany. Ale 30 łapek w górę w jednym jeżeli już odcinku.
Dobra.
Czy w ogóle wszystkie?
Nie, 30. Może być w jednym odcinku nawet. Ale by było 30 łapek w górę. Dobra.
O ręka. Oj tam. No co, chyba się cieszyć musimy.
Główka! No, hopie, główka. Dobra, podaj.
No i tam raz te mogę strzelić nóżki.
Podaj.
<laughs> Pamiętasz, czekaj, to był chyba pierwszy odcinek, co tak dupnąłem w słupka.
No, teraz podaj.
A teraz musisz te czwarty ta piłka.
No, podaj. Ja główkę.
Podaj!
Woohoo!
Piłeczka. Czekaj, ja zobaczę. Czekaj!
Dobrze jest!
Ano! Trzeba się dobrze wpatrzeć, bo tak...
No podaj szybko!
O kurde, jak zaczęło boli. Bolić! Bolę. Ja ci odegram!
To odegraj!
Kurde!
Jaki? Straszne!
Lepiej nie bierz na... Podaj!
Odegraj! Jest! Dotknąłem.
Piona!
Kurde.
Co?
Zombie.
To jest napad na bank! Do góry ręce!
Góry ręce.
Wisła w górę!
Legia w dupkę. Odegraj!
Morris nad głową, mama, Morris nad głową! Kręć pupą swoją, kręć pupą swoją. Ej, ty masz na koszulce dziewiątkę i ja też.
Ty, chłopie, na główkę!
Nie no, zbyt nie chciałem teraz. Bo ja nie chcę. Kurde!
Podaj, a nie za wysoko.
Haj. Kurde! Szybko! Piłka w grze! No!
Odegraj.
Kurde. Piszcie w komentarzach, jak chcecie jakieś nowości. Jeszcze ani...
I ogólne coś piszcie.
No właśnie. A nie, tak to. Na dwa na razie filmiki?
Weszło!
No. Na dwa filmiki na razie. To my napisaliśmy 4 komentarze. W tym pierwszym filmiku 3. O, w tym ostatnim drugim.
Dobra.
Nie pierdziel.
Główkuj, a nie, kurde. Teraz to było źle. Teraz.
<coughs> Gdzie masz picie?
To w plecaku.
Ty coś ci jaram, a coś. Jaram tak dużo, że nie wiem co gadam.
Podaj. Ty podaj.
Kurde, czekaj, jeszcze raz podaj.
Ups. Ty weź się podejdź. Podejdź.
To mam lepszy pomysł. Tak ci wejdę. Kurde. Było dobre nawet.
Teraz się. Ale nie tak od razu.
Czyli?
Nie tak od razu, tylko najpierw się...
No wiem.
Kurde.
Kurde. Nie no, jakby się nie muszę trzymać. To nie działa.
Zostaw mi trochę tej wody.
Co?
Zostaw mi trochę wody.
Ty mamy pełną butelkę.
Czekajcie.
O! Mam jeszcze lepszą. Popatrzcie. Raczej dzisiaj będzie odcinek gangu siatkarzy i taką piłką o. Oto taką.
Pokaż Nike.
No to Nike to widać. Czekaj. No. To taką będziemy dziś grać. Ja mam oryginalną z tego roku, ale ona, moja ma mało powietrza.
Patrz.
Ta ma te... Nie no, ta ma dobrze. Ta jest dobra. O, serwis.
No weź normalnie go.
Dobra, a tam da, odłóż.
Ja się napiję.
No, mi też daj. Odsuń się!
Ale się wyjął.
A nie, nie się wyjął.
Dobra, ja ci to...
A ja teraz piję.
Ja ci... Groźnego.
<laughs> Ty widziałeś? Jak się ze mną obchlapał? Trochę ciepła ta woda jednak. Co? Ciepła ta woda jednak.
Główka! Za daleko żeś stanął.
Zbyt.
Dobra.
Kurde! Dynia, bania już boli. Winka. Nie no, ja już nie wolę nie główkować.
Ja też.
Co? No.
To teraz ty mi wyszłeś.
Przecież w tej chwili ci dałem.
Ale mówię, że już nie guszujesz.
Co?
Mówię, że już nie guszujesz.
No ale strzelam.
No podaj. Nie od razu.
Wiem.
Tak dobrze.
Czy się uda, czy nie, to jest...
Ty!
Chyba weszło.
Od okulary.
Tak? Ty nie rozdupiłeś się?
Prawie.
Jaki? To było specjalnie.
Dobra, podejdź.
Czekaj, nie, ja się strzelę z tego kątu.
Ale strzelił.
To koniec.
Cześć.
To koniec dzisiejszego odcinka. To nara, ziomy. Dzisiejszego odcinka koniec.
To nie dzisiejszego odcinka.
I ile? O, 9, wystarczy.
Siema.